Witajcie kochani. Przychodzę dzisiaj do Was z takim krótkim przesłaniem. O, w ogóle w koszulce Stranger Things, <laughs> także dodatkowo jeszcze reklamuję serial. Jak dotąd w dalszym ciągu jeden z moich ulubionych, nawet taki najbardziej ulubiony. Mimo tego, że aktualnie też oglądam całkiem fajny serial, ale no nie przebije mojego Stranger Things. Wiecie, zamknięte kina, więc muszę sobie jakoś radzić, bo jestem takim naprawdę kinowym maniakiem i uwielbiam chodzić do kina. A tu na ten moment niestety jest to niemożliwe i bardzo ubolewam nad tym faktem. Ale nie przyszłam z Wami gadać o kinie. Chciałam Wam powiedzieć taką inną myśl, która jest przy mnie od bardzo długiego czasu tak naprawdę. Nie tyle myśl, co czucie po prostu. Ja już kiedyś o tym mówiłam czy pisałam, ale tak aktualnie czuję to bardzo silnie. A mianowicie chodzi mi o to, że myślę, że czuję to aktualnie tak silnie w związku z tym wszystkim, co się wydarza na świecie i w naszym kraju. A mianowicie chodzi mi o to, że wszyscy jesteśmy ze sobą naprawdę połączeni i wszyscy stanowimy taką jedność, tak? Nie jesteśmy od siebie oddzieleni nigdy. Nigdy nie jesteśmy odseparowani. Każdy człowiek, którego spotykamy w swoim życiu, jest niezbędnym ogniwem, tak? Jest ogniwem, który tworzy tą całą naszą piękną baśń, którą śnimy z otwartymi oczami. I no nie ma przypadkowych spotkań, tak? Ja w to nie wierzę bynajmniej. Uważam, że naprawdę każdy z nas jest po prostu ze sobą właśnie tak połączony, że spotykamy się w jakimś konkretnym celu. Nawet jeżeli czasami nie rozumiemy tego, tak, bo różnego rodzaju relacje mamy w swoim życiu, czy różnego rodzaju relacje mamy za sobą i możemy nie rozumieć, dlaczego w ogóle mogliśmy spotkać w swoim życiu kogoś, kto, jakby to powiedzieć, kto nie był dla nas być może, nie wiem, może nie tyle, że najlepszym wyborem, co po prostu, bo to już zupełnie inny temat nawet, ale z kim nie tworzyliśmy jakiejś takiej, wiecie, wygodnej relacji, tak, relacji, która by była dla nas zasilająca i wzmacniająca nas na takim jakby to powiedzieć, Boże, na takim umysłowym poziomie, że tak powiem, o nasze ego czuje się w jakiś tam sposób poturbowane po jakiejś relacji, tak? Bo uważam, że to ego czuje się pokrzywdzone, to ego czuje się nieusatysfakcjonowane daną relacją. Myślę, że serce zawsze wie, że nawet ta osoba, która właśnie była dla nas, nie chcę używać takich słów, wiecie, że trudna czy coś. Brakuje mi słowa na ten moment. Ale uważam, że serce zawsze po prostu wie, że każda ta osoba, którą spotykamy, jest po prostu nam potrzebna i jest w jej wnętrzu też światło i miłość, tak jak w nas, prawda? Nawet jeżeli nie mieliśmy okazji tego zobaczyć, bo w różnych okolicznościach różnych ludzi spotykamy. W zależności od tego, jak silny jest nasz umysł, czy umysł tej osoby w danym momencie, tak? No więc po prostu sądzę, że każdy z nas jest tak niezbędny, każdy z nas jest tak unikatowy, że razem tworzymy tą piękną, kolektywną całość. I kogokolwiek w moim życiu spotkałam, jakiekolwiek te relacje były, w jakikolwiek sposób one się skończyły, czy się skończyły w taki, wiecie, świadomy sposób, że dwoje ludzi wybiera, że się kończy dana relacja, czy też po prostu rozmyły się gdzieś po drodze i nie mam kontaktu już z pewnymi ludźmi. To mimo wszystko za każdą z tych osób jestem niezwykle wdzięczna, bo każda z tych osób dała mi coś, tak? Dała mi coś, co jest czymś niezastąpionym. Nawet jeżeli to były trudne lekcje, nawet jeżeli to były lekcje, których nie do końca kumam w dalszym ciągu, to i tak gdzieś wewnątrz siebie wiem, że bez tych osób nie byłabym tym, kim jestem teraz. Nie miałabym tej świadomości, jaką mam teraz. Nawet jeżeli ta świadomość w jednym momencie jest w miarę wysoka, że tak powiem, a za chwilę po prostu gdzieś zostaje przyćmiona tym egotycznym umysłem. Nawet jeżeli, to i tak To i tak wiem, że no nie ma przypadkowych spotkań. Nawet takich, wiecie, krótkotrwałych, chwilowych wręcz, gdzieś tam mijanych w ciągu dnia, przechodniów na ulicy. Wiecie, jak to jest? Myślę, że każdy z Was miał chociaż raz taką sytuację w życiu, że na przykład spóźnił się na jakiś tam autobus czy tramwaj i czy musiał pójść, pojechać inną drogą niż zazwyczaj gdzieś do miejsca swojego docelowego w danym dniu. I tak była taka myśl, czy takie czucie wewnątrz, że tak właśnie miało być, że właśnie mieliście nie pojechać tym autobusem, czy nie pójść tą drogą, bo coś być może innego się wydarzyło na tej innej drodze. Ja miałam wiele takich sytuacji w swoim życiu. Z tym, że teraz jestem bardziej otwarta na to, w sensie bardziej może mam otwarte serce i oczy na to. Kiedyś być może bym nawet nie spostrzegła, że faktycznie coś może się wydarzyło, co w jakiś sposób wzbogaciło mój dzień, czy wzbogaciło moje wnętrze po prostu. No. To tyle dla Was. Ostatnio te przekazy są coraz krótsze, ale to może dobrze. <laughs> Nie ma co zbędnie przedłużać. Napiszę jeszcze coś dla Was o tej jedności, bo czuję w ostatnim czasie naprawdę bardzo silnie ten temat. No. To buziaki i życzę Wam cudownych chwil w czuciu tej jedności z drugim człowiekiem, z każdym z nas. Buziaki, papa.